Kim będę dzisiaj rozmawiać przez telefon z lekarzem. Jestem właśnie umówiona na dwunastą.
Ale, ale to żebyś mi zrobiła.
dwunasta zero zero, ale tak czy tak muszę już jechać, bo yy, się tak spóźni. Jedziemy. Tu był telefon. Jedziemy. Szybko, szybko, szybko. Ja mam tutaj akurat domek, bo to szczęście musi, tutaj jest za darmo domek. Ale w końcu du, du, du. Dojechaliśmy. To sobie musimy jechać autem. No, nic, no nie mamy kupionego tego za Robuxy, ale, jedzie, ale jedziemy normalnym autkiem. Bru, chociaż to. Ja nie chcę mieć autek tych, ja będę kupić sobie premium. Jadę, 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 jeszcze mnie policja złapie, ale jadę do lekarza. Ała! Dobra, nic, nic się nie stało. Na szczęście tu można się obrócić. Tu, dobra. Dobra, idziemy. Tu i w tę stronę. Tu, dobra, tu, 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 tu. Tu. Tu i tu. To jak ja to zaparkowałam? Nie, cztery. Dobra, ja, ja tutaj zaparkuję i, i jedziemy. Idziemy do poczekalni. Poczekamy. Dobra, a co tam jest? No, zobaczymy to. Dziwne. A dobra, to się tu zostawię ją. Lasutkie maluszki właśnie miałam urodzić. Jakie one są słodkie. Dobra. Czekam. Okej, już jest. Dzień dobry. Pani miała właśnie urodzić, co nie? Tak. No to idziemy do sali. Ciekawe, jakie będzie dzieci, czy dziewczynka, czy chłopczyk.
Nie mogę się doczekać, jaki będzie dzidziu. Czy będzie fajny? Nie. Czy będzie to dziewczynka, czy chłopczyk? I jeszcze coś. Czy będą grze- czy będzie grzeczna? Albo czy będzie grzeczny? Mogę mieć nawet dwóch dzieci, więc mogę, mi- mogę mieć bliźniaczkę, więc to się okaże. Dobra, no to idziemy do sali. No dobrze. To rodzimy już teraz. Mogę się już doczekać. Już teraz. Na trzy, dwa, jeden. Mm, to dziewczynka. Tak, to dziewczynka. Jej, ale słodka. Patrzcie, jaka słodziutka. Możemy już iść? Tak, możecie. Chodź, ty malutka. Chodź, idziemy, jedziemy do domku. Hop. Jedziemy. Właśnie przez to morze jakieś. Ale dobra, niech wam będzie. Chyba tam, nie? Um, chyba tam. Bo chyba... Nie, nie tam, nie. Zapomniałam. To gdzieś indziej. Nie bój się, nie bój się, nie, nie, no. Jak ja ten jeżdżę? No sorry widzowie, ale nie umiem jeździć. Eee, to było tam. Hmm. Dobra, co tutaj jest? Teraz musimy przepłynąć przez drogę. Znaczy przez wodę. Mi się myli wszystkie słowa. Tam coś gadają, słyszycie chyba? Nie, chyba nie słyszycie. Jak, jak słyszycie, to napiszcie komentarz, a jak nie słyszycie, to też. Jedziemy żaglówką. No, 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 no. No. Dobra, jesteśmy. Oj, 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 dobrze. Chodź, idziemy do domku.
To jest słodziutka. Dobrze, widzowie, to już koniec. Druga część mm, będzie. W drugiej części będzie coś. To dalsze, że miałam iść do domu. Dobrze, widzowie, no widzimy się w drugiej części. Pa, pa!